A mówiła: ty tylko mnie kochaj, pocałunkiem dotykaj i wzrokiem. Gdy coś czynisz, czyń zawsze z miłością. Nie odkładaj miłości na potem. A mówiła, gdziekolwiek byś nie był, to z miłością przekraczaj próg domu. Zawsze kochaj najlepiej jak umiesz. Niech miedź nigdy w twej duszy nie dzwoni. Ktoś powiedział, że miłość jest trudna. Ty jej nie myl z uczuciem, ni z ciałem. Nie podrabiaj i zawsze bądź wierny. To, co szczere, jest wieczne i trwałe.